Minecraft, a jeżeli zobaczę Bedrocka, film się skończy. Okej, respiliśmy się nie na Bedrocku, tym razem na tutaj tej wio- wioski. Dobra, więc dzisiaj może wyjdziemy y, do innego. Y, nie, tutaj nie wyjdę, do tej drogi nie chcę. A to dzisiaj wyjdę do drogę Tobiasza. Także idziemy szukać. O, tak, okej. Ukryjemy się tam. Nie, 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 nie. Dobra. Na razie nikogo nie widzę. Eee, nie ma bedrocka, więc idziemy dalej. Dobra, to nie jest bedrock na szczęście, tylko drewno. Może pokopnę te drewno. Yy... Cześć, owco. Co słychać? Nie, nie, bedrock, bedrock! Nie, dobra. I może skoczymy do wody. Hejże! Tak jest. Eee, dobra, więc to nie jest bedrock na szczęście, tylko kopany piasek. Znaczy, znaczy kopiana jaskinia tej wodzie. Kopiemy dalej. Nie, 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 dobra. I nie, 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 dobra. Tak jest. Może to wykorzystam. Mm. Nie, dobra. Nara. Dobra. Nie mam bedrocka na szczęście. Dobra. Tak, wygrana! <laughs>